Są strachy w krajobrazie, ja dużo jeżdżę, szukam tych strachów. Zresztą dostaję bardzo dużo telefonów od mieszkańców różnych miejscowości z Polski i mówią: przyjedź, bo tam strachy stoją. One są, tylko że my pędzimy głównymi drogami i tych strachów raczej nie zauważamy. To jest przepiękna rzeźba, jedyna rzeźba, która potrafi połączyć się z przyrodą. Rzeźba nie, nie jest to rzeźba martwa. Rzeźba, która ma ducha w sobie. Strach jest takim królem pola i dlatego też jeżdżę i szukam tych strachów, żeby pokazać wszystkim, jakie to jest przepiękne dzieło sztuki. Kiedy miałem trzynaście czy czternaście lat, akurat tą drogą, która nie była drogą wysypaną, to była taka polna droga, ponieważ tam mieliśmy niedaleko za tym lasem, dziadek miał swoje pole, szedłem malować kwitnące rzepaki i zobaczyłem, że po lewej stronie stoi strach polny właśnie w pszenicy. I się zatrzymałem i sobie przypomniałem, jak to dziadek mówił, rób ze mną strachy, bo to ci się przyda. A wtedy miałem lat czternaście. Od tego czasu taka miłość do stracha polnego. Szukanie, tworzenie, malowanie. A jak już miałem piętnaście lat, to miałem pierwszą wystawę w miejscowym klubie prasy i książki Ruch, bo wtedy takie kluby istniały. Tam pokazałem chyba dwa czy trzy strachy, były to dopiero pierwsze strachy, które tam pokazałem w tym klubie w Rudzicy. I później właśnie coraz większe zamiłowanie, poszukiwanie tych strachów, bo przede wszystkim od młodości zajmuję się malarstwem plenerowym. I kiedy zobaczyłem, że tych strachów jest coraz więcej tu i ówdzie, bo wtedy naprawdę było dużo strachów, to postanowiłem, że, że po prostu będzie taki mój główny temat. Na początku było ich mniej, a teraz właściwie całkowicie poświęciłem się od jakichś trzydziestu czterdziestu lat, całkowicie poświęciłem się twórczości stracha polnego. Także idąc w plener i, i jak zobaczę stracha, to przede wszystkim maluję stracha polnego, a dopiero później maluję pozostały fragment plenerowy. Ja często z tymi strachami rozmawiam i gdyby ktoś z boku patrzył na, na, na mnie, ktoś tam z daleka mnie obserwował, jak ja podchodzę do stracha, z nim rozmawiam i pytam się go: biedaku, co ty tu robisz, kogoś wystraszył, z kim rozmawiałeś, kto tu pod, do ciebie podchodził, to pomyślałem, że no jakiś jest tego, ale to chodzi o to, żeby, żeby z nim się zaprzyjaźnić, żeby pod warstwą farby pokazać jego wnętrze. To jest bardzo ważne, bo jeżeli nie będę z nimi rozmawiał, jeżeli będę teraz, jak patrzę na tego stracha, nie będę obserwował go, że on się rusza, że on współpracuje z wiatrem, że on z wiatrem rozmawia, no to, to wtedy nie będę mógł to namalować. Ja muszę najpierw zobaczyć, jak on to robi i, i, i odpowiednią farbę, odpowiedni kolor, odpowiednią plamę nanieść na płótno, żeby pokazać właśnie ten wiatr i pokazać to powietrze. I to jest dla mnie najważniejsze, żeby uchwycić właśnie wiatr.
Zresztą jak popatrzymy w tej chwili, jest taka niby cisza, ale by się wydawało, że niby cisza, ale kiedy zamilkniemy i popatrzymy, to wszystko rozmawia ze sobą i to umieścić, to namalować. Kiedy trzydzieści dwa lata temu przyszły do mnie pierwsze strachy, były takie smutne. One miały jakąś starą, jak to mówią na Śląsku Cieszyńskim, kabot, czy tam jakiś płaszcz narzucony, jakąś czopkę przez Skoczu chyba wyprodukowany kapelusz. I one były, były takie smutne, były to takie trochę smutasy. A teraz właśnie tu widzimy y, współczesny strach, kolorowy, przepiękna dziewica, która tutaj stoi, to taki strach zrobiony w tych latach, czyli jakoś to się wszystko się zmienia, zresztą tak jak wszędzie, oprócz przyrody. Przyroda, ona wciąż pozostaje taka sama. Kontakt z przyrodą daje spokój. Zresztą przyroda jest najpiękniejszą boginią świata i, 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 i podpatrywanie jej, i szukanie w niej piękna jest to najpiękniejsze. Uchwycenie tego momentu kwitnienia, tej kończyny, tych, tych różnych żółtych kwiatów i tych owadów, pszczoły, tu widzę osy, czy też motyle, to jest najpiękniejsze, co może być. Tego nikt nie, nie stworzy. I teraz jak my patrzymy się na ten szum, na ten ruch i jak pojawią się jakieś tam ptaszki czy coś, to, to, to wtedy tworzy to doskonałe kompozycje, doskonały utwór muzyczny. To też właśnie naładowanie się, bezpośrednie przebywanie w plenerze samemu, sam na sam z tą boginią. O, teraz słyszymy ptaszki. To jest właśnie najpiękniejsze. To jest pasja, to jest miłość, to jest odczucie piękna, to jest w ogóle zawód. Ja nie wyobrażam sobie mojego życia bez stracha polnego i, i w ogóle nie szukania tego stracha polnego. Niektórzy mówią, abyś już sobie usiadł, jesteś na emeryturze, co ci już tam trzeba i tak dalej, i tak dalej. Nie. Ja do końca życia, dopóki mi starczy siły, dopóki będę miał dużo w sobie jakiejś takiej energii twórczej, to na pewno będę jeździł, będę szukał stracha polnego. Te moje obrazy, ta moja twórczość jest taka prawdziwa. Staram się pod warstwą farby zostawić swoje serce. Moja twórczość jest oryginalna, niepowtarzalna. Każdy strach, mimo to, że on jest podobny, w podobnym polu, ale jak się przyjrzymy, on jest inny. Jest inna muzyka, jest inny wiatr. I żeby to właśnie uchwycić na, na, na płótnie.